Naprawdę, kurwa? On go kurwa wyleczył, zaraz mnie rozjebie. Spierdalaj stąd. No idź, kurwa, idź tam, idź. <laughs> No idź tam, kurwa, spierdalaj stąd. Ja nic nie mam, jestem nobem jebanym. Idź stąd ode mnie, gościu. Ognisko rozpalamy, kurwa, fuj mam. Zajeb mnie jak chcesz, i tak bym przegrał. Zajebiście w sumie.
Kurwa, kupiłem grzebień w Rossmannie za 4 zł i się gnie jak taka kurwa.
<laughs>
Naprawdę.
Dlaczego kupiłeś grzebień za 4 złote?
No bo na inny mnie nie stać w tym momencie.
A.
A potrzebowałem na szybko grzebień. Na spokojnie. W fontannie. I heaven.
Aha.
Jest pod drewnem i CT. Na drewnie teraz, kurwa. Thanks for info.
Planting B.
Na drewnie był.
Planting one
Nice.
Kurwa, dymam, dymam, dymam. <clears throat> Jestem spóźniony, umieram chyba, co? Wyskakiwał na schody. No w biegu!
Push.
Nawet niego nie celowałem, kurwa.
I come B, come B.
Ooh.
Co on kurwa robi tym pyterem jebany? No i podjebane essa.
Drop green, please.
Pidaraści.
Oh, just push, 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 push. So hard flash. Go away now.
One są naj.